Serwis informacyjny Viribus Unitis, Karolina Nowak.
Mateusz Bukowski, Mamy już nowy samorząd szkolny.
Witamy.
Przewodniczącym został Amadeusz Dzikowski.
Zobaczmy wywiad.
Poprzez kampanię stałeś się bardzo rozpoznawalny i popularny w szkole. Czy odczuwasz to w jakiś sposób?
Tak, jak najbardziej. Poruszając się po szkolnym korytarzu, uczniowie podchodzą, rozmawiają, zagadują. Jest to bardzo fajne, miłe, ale myślę też, że normalne, bo uczniowie powinni mieć kontakt z przewodniczącym, powinni rozmawiać i tak ta sprawa powinna wyglądać.
Powiedz mi jeszcze, w ostatniej kampanii użyłeś takiego sformułowania pro publico bono. Wielu uczniów zastanawia się, co to znaczy. Czy możesz nam to zdradzić?
Słowa pro publico bono oznacza dla dobra wspólnego. Używając tych słów w kampanii wyborczej miałem na myśli, aby przekazać uczniom, że cała moja praca będzie opierała się na wspólnym dialogu, wspólnym zrozumieniu. Będziemy podejmować razem działania i odnosić razem sukcesy.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę efektywnej pracy.
Dziękuję.
W środę 30 października uczniowie samorządu szkolnego z opiekunem panią Ewą Patrzykąt udali się na cmentarz, by uprzątnąć groby nauczycieli.
Materiał na ten temat przygotowali Mirosław Podębski i Bartosz Adamiak.
To co? 14 listopada w naszej szkole odbędzie się wernisaż. Będzie to już siódma edycja.
Organizatorami wystawy są nauczyciele z biblioteki. Zobaczmy materiał promujący wydarzenie.
Moim zdaniem zdecydowanie warto przyjść na wernisaż. Jest 14 listopada i zachęcam wszystkich, żebyście tam byli. Jest naprawdę warto, polecam.
Dziękujemy. Dziewczyny, dlaczego warto przyjść na wernisaż?
Oczywiście, bardzo warto przyjść na wernisaż. Zapraszam wszystkich. My uwielbiamy chodzić na wernisaże. Już jesteśmy w trzeciej.
Dlaczego warto?
Ale one są super. Poznajemy wtedy talenty młodzieży z naszej szkoły. Chłopaki świetnie śpiewają, będzie The Kalesons, więc będą kalesonki. Super będzie.
I co jeszcze?
No co, no słuchajcie, wreszcie możemy zobaczyć to, że w tej szkole są ludzie zdolni, a nie tylko takie, <clears throat> przepraszam za wyrażenie, chodzące pierdoły po szkole, tak? Także zapraszamy, naprawdę zapraszamy, bo są super emocje.
Dziękujemy. Zapraszamy serdecznie na wernisaż 14 listopada w auli naszej szkoły.
Będę ja, Natalka, <laughs> będą też inne ciekawe osoby, może nie tak ciekawe jak my, ale też będzie ciekawie.
No chyba raczej.
No i na pewno będzie to ciekawe doświadczenie i wydaje mi się, że jest to taka...
Dużo utalentowanych ludzi. My na przykład.
Dokładnie, taka... Tak, <laughs> taka inicjatywa, której nie ma w innych szkołach i warto to zobaczyć.
Oprócz nas też. Warto tu być. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Wiadomości sportowe. Jest ze mną nauczyciel wychowania fizycznego w naszym liceum, pan Maciej Gajdecki. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
Ostatnio w naszej szkole dziewczyny odnoszą bardzo duże sukcesy, jeśli chodzi o sport. Czy może pan coś powiedzieć na ten temat?
No, czy bardzo duże, to się okaże jeszcze na późniejszych etapach rozgrywek. No, w tej chwili jesteśmy na etapie Mistrzostw Powiatu Szkół Ponadgimnazjalnych, Licealiada tak zwana i no, odbyły się zawody w piłce ręcznej, gdzie no, mieliśmy okazję zagrać tylko jeden mecz, bo niestety, ale tylko technikum, zespół szkół technicznych dopisał. Kaczki się nie pojawiły. No, wynik mówi sam za siebie 19-2 dla nas, ale to jest wynikiem, myślę, ciężkiej pracy, dość ciężkiej pracy dziewcząt na treningach. Trenujemy już od kilku lat wspólnie. Co prawda nie mamy zbyt wielu treningów tygodniowo, ale no jakieś efekty są i to widać.
Pogoda.
Witam Państwa, Anita Gozdal. Zapraszam na cotygodniową prognozę pogody dla powiatu tureckiego. Jak dobrze pamiętamy, ostatnie 2-3 tygodnie były bardzo ciepłe jak na październik. Można by nawet stwierdzić, że pogoda była wręcz wiosenna. Niestety wszystko co dobre to się szybko kończy. W kolejnych dniach będzie zimno, będzie wiało i lało jak z cebra. Jak na polską jesień przystało. A wszystko to przez zimny front atmosferyczny z nad Wielkiej Brytanii. Dopiero w weekend możemy spodziewać się odrobiny bezchmurnego nieba, lecz wciąż z niską temperaturą. Temperatura utrzyma się w granicach 8-12 stopni Celsjusza. Ostrzegam również przed silnym wiatrem, który będzie dawał o sobie znać przez cały tydzień. Na koniec dobry, sprawdzony sposób na przezwyciężenie jesiennej handry. Gruby koc, gorąca herbata lub kakao i dobra książka. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia za tydzień.
Zapraszam na przegląd prasy. Na portalu Turek.net możemy przeczytać o absolwencie naszego liceum, Michale Felczaku, który ze swoją piosenką Jimmy podbija internet.
Na tym samym portalu w artykule Triumf uczennic pierwszego LO w unihokejowym boju przeczytamy o żeńskiej drużynie sportowej. Serwis informacyjny Viribus Unitis. Dziękujemy za uwagę.
Kondraciuka wywieźli.
Witamy. Ty miałaś to czytać. Przeczytamy o zespole. Nie, nie, nie. Dalej. Naszych licealistów. Nie, to jest. Nie, Jezu. No, przepraszam, ja nie, to jest zawsze problem. Ja już się zestresowałem.
No już, odpowiada ci?
Tak. Ale kto zaczyna, ty czy ja?
Ty zaczynasz.
Ja zaczynam.